Kurwa. No tylko jak w koda w to grać, no. Robię co mogę, tak? Nikt mi nie zarzuci, że kurwa się nie staram w tej gównianej grze. Kurwa, no. Próbuję jak to rozpy- rozpykać tak i tak. Na dwieście procent. Ten poziom troszkę jest zjebany, no. Serio.
To powodzenia.
No totalnie nie ma sensu, no w sensie masz te gówno mechaniki, ale ich nie opłaca się używać w ogóle, no. Wbiegnę w nich, no to jest kurde ten... I, w sensie ile można z nimi walczyć w Doomie? Odpalmy pierdolonego Dooma. Tak wam porównam, pewnie z was nie wie, o co chodzi. Tam się mówiło, że ten, ale to jest kurwa no popłuczyny, no niestety. Kurde, no po prostu... Mówię, odpaliłem tylko Dooma, żeby sobie upewnić, czy ja jestem pojebany, czy Rage jest pojebany. No i, i to, to są najwyższe poziomy trudności, tak? To nie o to chodzi, żeby zrobić grę i tam zrobić... Nie, to po chuj jest ten, ten najwyższy. Dooma się od początku gra przyjemnie na najwyższym. Tutaj nie ma tego, że w Doomie jest bliska, bo jest, kurde, maszyną do zabijania. Tutaj co, podejdę, uderzę, no nic mu nie robię, tak? G G. Że overbite blokować. Ale ten overbite to jest... On jest masny na easy, jak tam możesz zabić jednym strzałem dwudziestu gości, tak? Bo to nie wiem, od dziesięciu killi się zablokowuje, to znają się gówno. Jak ktoś zapłacił za D L C, to z frajerem, że mu to wyskakiwało takie coś.
No to powodzenia.
Jezu, kurwa, raz moreczkę, daję bana, mi tacy wkurwiają ludzi, którzy... Gadają na pewnym poziomie, tak? Albo rozumiecie argumenty, które przedstawiam, albo przedstawiacie jakieś racjonalne.
No to powodzenia.
To nie to, że jest zbyt trudno, jest bez... Ona jest, to nie jest trudność. Ta gra jest bez sensu w tym momencie, tak?
No to powodzenia.
Spierdalaj. I tak samo, kurwa, czemu ten head nie siadł? Ej, to był, to najbardziej wkurwia, nie wiem, jakieś jest R N G? Jeszcze raz, wczytaj grę. I to, to, to jest to, co mnie wnerwia, bo jestem pewny, kurwa, że celuję w te heady. I kurwa, nie siadają te heady. Zobaczcie, teraz. Teraz był ten head, gdzie gwarantował trafienie i w ogóle. I on nie siadł. Tak, zakładam, że to jest jakieś R N G broń. To jest tym bardziej wkurwiające, że oprócz tego, że musisz celować w te pierdolone heady, co byłoby spoko, to jeszcze one nie siadają. Teraz mam, teraz mam pewność.
No to powodzenia.
Tak, pierdolony ludzik teraz siada, ale wtedy nie siadł. Widzieliście to? Więc się starasz, jebiesz w te heady i założę się, teraz siada. Natomiast kurwa, że duże przyzwyczajenie do P U B G. Nie, to nie ma znaczenia. Mówię, ale jeszcze raz, Antychrys, rozwiń, bo ci dam zaraz bana. Jakie przyzwyczajenie do P U B G? To, to kurwa nie jest P U B G, tak? Tutaj mam wygrywać w tej grze, tylko nagle zostaję, w sensie, co robię źle?
No to powodzenia.
Tak z ciekawości. Wiadomo, za mało, co, lutuję? Nie, czekam, czekam, bo o co chodzi? Na czym polegam przyzwyczajenia z P U B G? Ej, odbanujcie tego, który ten, który mówił, że ty faktycznie, czy to wychodzi z tego, że nie mam tej umiejętności overdrive i gra mi pierdoli, żebym używał overdrive'a? Bo to jest, to jest jakaś porażka w takim razie. Bo faktycznie jest takim, no chyba, że to się, nie wiem, ja już nie rozumiem tego. Jest faktycznie ikonka po lewej stronie osobna od overdrive'a.
Że go powiesiliśmy. Trudno, to możemy tutaj to naprawić. Który to był? Który dostał bana? Że włączę ekwipunek. Przester. No mam przester niby, kurde, nie rozumiem tego. Żeby go, ale coś się powinno ładować, ale nic się nie ładuje. Czy mam chyba przestera, no? Ja nie, nie rozumiem. Ja, to, ale to, to, to okej. Odbanujmy gościa, bo tu w samie ten, że to był Rerko. Dobra, jak jeszcze jest, jak się nie obraził i nie ten... Nie pisze paszkwilu na wykopie. <laughs> To ten... Że buga mam, tak? Kurwa. Już patrzę, kto wkleił. Eee... Czytam to teraz. Jezu Chryste, kurwa, jakie gówno! Jakie pierdolone gówno! To banujemy z powrotem tamtych, czy miałem rację? Znaczy, ja sam nie wiem, czy miałem rację. Kurde.
No to powodzenia.
Nie, to jest... Przejdę bez overdrive'a. Chuj. Trzynasta. Dwie pierdolone godziny stracone. I co, że bronie są bardziej niecelne. Ej, dokładnie to czuję! Do chuja pierdolonego pana. I ten, i to melee jest chujowe, w sensie nic mi nie daje. No... Kurwa, no nie, to jest wkurwające. No. Ta gra jest stworzona pod takie jakieś płynne napierdalanie, ale tego nie da się zrobić, tak? Kończy się amunicja. Ja teraz mam w ogóle chyba... Ech. Gość kurwa przeładowuje i przeładowuje. No nic, ja mam jedną broń, tak? To jest tak chujowo niezbalansowane gówno. Czyli no, próbuję się dobrze bawić, tak? Ale wychodzi, że trzeba po prostu siedzieć za zasłoną i kurwa... Co się tobie dzieje, że biegniesz w ścianę? Po chuj są opancerzeni... Nie ma, nie ma dużej różnicy między opancerzonym a nieopancerzonym. I to wkurwia. Tak, tam są... są... Że te bronie są tak chujowo niecelne. Kurwa mać! Nie wytrzymam tego! Do chuja pana. Ktoś tam pisał, że to jest wina tego poziomu trudności. Że sprawia, że bronie są jebanie niecelne. To jest nic więcej, kurwa.
A teraz przynieś ludzkości nowy początek.
W sensie wiem, że oni po- to powinno trafiać. Pierwszy strzał po zatrzymaniu zawsze jest celny, nie w tej grze. Zrobili taką wkurwiającą niecelność. Kurwa!
Ale najgorsze, że jak... A, nawet nie chcę zaczynać. Wkurwia mnie ta gra już teraz. Kurwa, poświęciłem jej czasu, żeby ją zrozumieć, ale jest wkurwiająca. Cieszę się, domyślam, że się... że potem się rozkręci, ale po prostu te pierwsze godziny, jeszcze ten kurwa błąd, który sprawia, że muszę powtarzać to gówno, to jest nic więcej niż tylko wkurwiające. O, teraz będzie niestety żmudne poszukiwanie dwóch skrzynek klasycznych i dwóch magicznych. Te magiczne powinny być słychać na kilometr, ale nie wiem, czemu ich nie słychać. No ja nie wiem, kurczę, jest irytujące. W sensie, czemu tego nie ma w tej... Co to, co to, co to wnosi do zabawy? Że tego nie widać po prostu. No, że klikasz i tyle, są takie najnudniejsze motywy. No kurde, już przeraż... Proszę to znajdź kogra, nie? Te znajdźki są tu obowiązkowe. Że się wciągnąłem. Nie, no tak, lubię takie zmulacze. Dlatego chciałem sobie udowodnić, że gra będzie spoko. Jest spoko, tylko teraz widzę, są wkurzające elementy, na przykład poszukiwanie tych skrzynek. Kazałbym szukać tym twórcom. Sami niech sobie szukają po prostu, kurde, po, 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 po co? Jezu. O to jest zapultać. Tylko nie wiadomo, coś pierdzielili, że mnie ten, ten... Kurwa, dobra, teraz jestem już wkurwiony. No gdzie to gówno jest? Żadnej wizji, żadnych, nie wiem, jakiegoś pikania czy czegoś do chuja. Kurwa, no strata czasu w tym momencie. Fajnie, fajnie, ale no... No gra jest spoko, tylko teraz nagle w taki moment, że no musisz znaleźć te skrzynki, tak, bo to jest istotny element, no, no nie musisz, ale tracisz rozwój, tak? Akurat brakuje mi stu punktów czy coś i to jest tyle może być w tej skrzynce. I gówno. Głębiej w stronę oboza. Macie kierunki do chuja pana, macie północ, południe, wschód, zachód. Ja rozumiem, że polski jest... Nie, nawet, Jezu, to jest, mam flashbacki z P U B G a. Przed tobą, kurwa, w lewo, w prawo. Nie! Widzicie to? Das pierdolone gówno. Kurwa. Nie, mówię, jak ktoś to kupił, jest totalnym frajerem. W sensie kupić i zwrócić. Najpierw ten bug z... Ee, z tym overdrive'em. Teraz takie coś. Z Jay kupił. <laughs> Że śmigliki ładują przez to. Skąd ja się to mam do kurwy nędzy dowiedzieć tego? O tych mechanikach, których nikt nie mówi, do chuja.
Plus właśnie ten prze- pierdolony przester. Kurwa, no on się w ogóle nie ładuje, tak? No napierdalam tym przesterem, tym, zabijam tych ludzi, to ginie ich hurt. Się ile naładowało? Kurwa, jakaś taka dno miski. Nie no, czajcie, nagle, kiedy nie potrzebujesz tego przesteru w jakimś kurwa korytarzu, gdzie jest dwóch gości, masz nagle w chuj przesteru. Nagle teraz, kiedy potrzebujesz tego, tak? Bo, bo fajnie było, żeby odzyskać zdrowie w trakcie tej pierdolonej walki. Bo to jest otwarta, pierdolona Jezu, arena. To nie ma tego przesteru nagle, nic się nie ładuje. To jest na stówę jakiś pierdolony bug, tak jak wcześniej. Że coś tam się nie ładuje, bo nie wiem, bo zjebaliśmy, nie pomyśleliśmy, że pewnie trzeba wcisnąć dwa wciski naraz. Ale czasami się ładuje, na kurwia się ostro. A teraz się nie ładuje. Od czego to kurwa zależy w tej gównianej grze? To są tak niejasne te pierdolone zasady. Coś tam siadło, tak? I nadal się nie naładował ten Jezu, a ten cały zjebany overdrive, jakie to jest gówno. Kurwa, czy, po co chuj to istnieje w ogóle? Ja mam dwóch gości, to mogę sobie to włączyć, a teraz się przydaje, się nie ładuje. Nie wiem, to jest taki, czymś taki to jest pewnie zamysł jakiś, ale zostaliśmy sami. Jezu, kurwa Chryste! Jakie to jest pojebane do chuja! I ustawiam je z pierwszą pierdoloną bronią oczywiście. O Boże, okej. I, I wciskasz dwa przyciski na raz, bo na przykład da, daję kontrol, żeby, już nie pamiętam po chuj, żeby się robić slajda. I wcisnąłem spację, żeby podskoczyć i zrobiłem oczywiście ten atak. Kurwa! To wychodzi w taki... Tego nikt nie testował na bank. Czemu to będzie pod osobnym klawiszem na pececie? Nie no serio, kurwa. Jak takie coś gówno można zrobić? W sensie, czemu ten chuj, nie, nie, czemu się nie ładuje ten pierdolony pasek tego postępu? Ale to opinie, że Rage jest łatwy, to piszą goście, którzy grali na easy, tak? To jest gra zrobiona na easy. Po chuj robić ten poziom trudności. W Doomie był dobry, tak? Miałem prawo oczekiwać po id Software, że ogarną poziom trudności. I zawsze mieli spoko poziomy. Natomiast tu jest no to spierdolone gówno, no. Tak, ten poziom jest zjebany, no. Że za wolno zamian temu swojstwo, ale do chuja, jak na tym poziomie zabijać szybciej? Kurwa, to są pierdolone, jebane, kurwa, worki na ten. To z tego co rozumiem, to jest pasek, to nie jest mnożnik do tego overdrive'a, tylko to jest pasek, który się ładuje, tak? Czyli ciężko właśnie wytłumaczyć, bo ciężko powiedzieć, bo nie są te pierdolone umiejętności. sto jeden zdrowia, zabijcie mnie. Nie, no kurwa. Serio. Czekaj, przester ma opcję rewerowania, sprawdźmy. Okej, gdzie, gdzie, gdzie przester ma opcję rewerowania? W nanotrytach? W projektach? Pewnie w projektach, tak? Trzeba nie tam pokonać jakiegoś, zrobić misję niezgalne dla Kwasira, tak?
Pewnie tutaj będzie. Hmm? Na notrytach. I gdzie jest ten przester? Jest regeneracja przesteru. Mówię, pokaż atuty. Jest co? Gdzie, gdzie ten, ten? Zaraz, nie wleci ban. Gdzie można obniżyć ilość, albo przyspieszyć ładowanie? Zwiększenie prędkości podczas przesteru jest to tyle. No i co tam? No halo, gdzie to jest? Ewentualnie ulepszanie broni. No. To był tutaj miła osoba Max Spawn. Co można sobie usprawiedliwienie, no? Zmień kibic, nie da się. Czy w konsoli trzeba będzie robić, no. Ulega skróceniu trzydzieści pięć. Gdzie? Gdzie ulega skróceniu? Moment, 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 jeszcze raz. Jeszcze raz. Czas odnawiania wszystkich umiejętności, nie przesteru, tak? Czy się rozumiemy, czy nie? Czy ten? No halo, halo, no. Nie, bo to możliwe, że ten, no. No. To skrócenie umiejętności. Jak masz przester, umiejętności ci się ładują szybciej. No. Ostatnia opcja. No to, tak? To sto. Pierwsza i ostatnia, tak? Jak, jak to przetłumaczysz? To jest odnowienie wszystkich umiejętności w trakcie przesteru. Czyli jak masz przester trwa. No Max Spawn, tłumacz, no. No, bo tam i mamy już takie wykroczenie. Przyklej na czacie, wszystko. No, śmiało. No, nie grałeś w tę grę, zacznijmy od tego, czy teraz przeczytałeś sobie na stopklatce. No. <laughs> Pytałem, aha, pytałem, dobra, nie, nie, to my się tutaj nie rozumiemy. Co, pytanie, to jest, okej, nauka na dziś. Jak się daje pytanie, daje się znak zapytania. Okay, dobra, dziękujemy, do zobaczenia później. Eee...